Brian Tracy spytał setki milionerów, kiedy robisz najtrudniejszą rzecz w ciągu dnia. I co się okazało, że większość milionerów robi najtrudniejszą rzecz w ciągu dnia przed dziewiątą rano. Dlaczego? Bo zobacz, jak wygląda twój dzień. Masz bardzo ważną rzecz do zrobienia. Jedziesz do biura. Ale spotyka cię koleżanka z pracy, pijecie sobie kawkę, zaczynacie rozmawiać. Więc co mówisz? Okej, za chwilę się tym zajmę. Przychodzi za chwilę kolega i ma dla ciebie pilne i ważne zadanie, więc musisz odłożyć najważniejszą rzecz w ciągu dnia na później. Później za chwilę jest telefon, za chwilę lunch i nagle jest godzina szesnasta i twoja najważniejsza rzecz zaczyna być z tobą pod wieczór. I co wtedy robisz? Myślisz jedno, nie mam siły, jestem przemęczony, nie jestem w stanie znaleźć nawet błędów w tym zadaniu, więc co robisz? Przepisujesz na dzień następny. Jeżeli nie rozpoczniesz swojego dnia od zjedzenia żaby, najlepiej przed godziną dziewiątą, to gwarantuję Ci, że bieg tego dnia spowoduje, że znowu spotkasz się z najważniejszą rzeczą wieczorem. Jak to działa? Jeżeli Twoja najważniejsza rzecz jest jak plecak, który niesiesz przez cały dzień na swoich plecach, to przez cały czas jesteś przeciążony myślą, że tego nie zrobiłeś. Więc w momencie, kiedy robisz swoją najważniejszą rzecz na początku dnia, masz po pierwsze duży skok energii, bo już zrobiłeś to, co było najtrudniejsze. Po drugie, wzrasta twoja pewność siebie, bo robisz rzeczy najtrudniejsze na początek. Jeżeli zaczniesz swój dzień od najtrudniejszej rzeczy, to wizja kolejnych godzin dnia staje się coraz lepsza, bo nic już tobie nie ciąży, a twoje poczucie własnej wartości jest wysoko, bo zrobiłeś najgorszą rzecz, którą miałeś do zrobienia rano.